Dzień dobry Państwu, jeszcze raz serdecznie witam. <coughs> No jak Państwo wiedzą, Rada Polityki Pieniężnej nie podjęła decyzji o zmianie stóp procentowych. Przepraszam, że Państwo długo czekali na decyzję. Ten moment jest trudny, no bo znajdujemy się na tym płaskowyżu. Możliwe są wzrosty, możliwy jest spadek, potem znowu wzrost. Trudno to wyważyć. Czy to jest 7, czy to jest 6,5, czy to jest 7,25, czy 6,25, no nie czyni wielkiej różnicy. Między innymi Narodowy Bank Polski jest odpowiedzialny za ważny element, jakim jest inflacja. No jest kryzys, bo jest wysoka inflacja, ale nie ma kryzysu w sensie ekonomicznym. No, staramy się zdusić inflację jak najszybciej do celu inflacyjnego, ale jednocześnie nie wylać dziecka z kąpielą. Inflacja jest bardzo wysoka. To jest cały czas, jak mówiłem, płaskowyż, czyli są górki, są dołki, no ale nie ma tu gwałtownego pięcia się w górę. Tam za mną się powinny wyświetlać jakieś wykresy. Jesteśmy zadowoleni z tych analiz. One są bardzo trafione jak dotychczas. Znaczy najbardziej są trafione ze wszystkich polskich teamów, think tanków, instytucji i tak dalej. I na rynku europejskim także są bardzo trafione. A nawet nasi pracownicy otrzymują różne nagrody za przewidywanie koniunktury i różnych elementów w Stanach Zjednoczonych. Coś tam się z tego sprawdza. Chociaż wiecie Państwo, te przewidywania ekonomiczne no, są lepsze od przewidywania pogody oczywiście, no ale czasami to prawdopodobieństwo jest określone, tak? Przewidywanie pogody zresztą to w Polsce jest takie trudne, bo jesteśmy w klimacie pośrednim. Natomiast w krajach bliżej równika czy bliżej bieguna dosyć łatwo się przewiduje pogodę i to w długich całkiem okresach. No także my jesteśmy tutaj w tej strefie. Może tak, może tak, zdecydujcie się jak jest. No nie wiemy. Nie wiemy. Liczymy na to, że będzie tak, bo to jest najbardziej prawdopodobne. Najbardziej prawdopodobne jest, że w przyszłym roku, pod koniec, w ostatnim kwartale inflacja będzie jednocyfrowa. To jest najbardziej prawdopodobne. Wydatki na tworzenie tych, jak to się nazywa, no tych tam przeciwinflacyjnych, zapór, jak to się nazywa? Tarcz <laughs> antyinflacyjnych. Oczywiście są proinflacyjne. No. Mogę zaprosić tutaj redakcję największych tabloidów I im to spokojnie tutaj wyjaśnić i przedstawić dane. No nie będę zapraszał największej tabloidalnej telewizji, która po prostu prowadzi akcję polityczną i skierowaną także przeciwko Narodowemu Banku Polskiemu. To słowo kryzys chciałbym, żeby było ograniczone do tej inflacji. Dlaczego o tym tak długo dzisiaj mówię? No bo znajdujemy się wreszcie na tym płaskowyżu. Oczywiście nikt w Narodowym Banku Polskim nie pije szampana, że już mamy to za sobą. Na terenie zakładów pracy nie powinno się pić, no ale na zewnątrz myślę, że zaproszę kierownictwo banku, wszystkich dyrektorów i zarząd w marcu, kwietniu, jeśli się okaże, że inflacja już na trwałe idzie w dół. Polska jest krajem ogromnego sukcesu i tak jest postrzegana wszędzie z zagranicy. Ba, Polska bezpłatnie kształci aktorów, tancerzy, muzyków. Nie tylko te osoby, które tworzą później dochód narodowy, ale te, które wzbogacają jakoś kulturę. Przecież tego na Zachodzie nigdzie nie ma. Nasza gospodarka daje świadectwo czegoś, co chyba by żadna gospodarka europejska nie była w stanie zrobić. 80% ludzi w Polsce, Polaków, ma niskie bardzo dochody. Praktycznie nie ma oszczędności, o których można by mówić. Nie ma oszczędności. Kilkanaście procent ma liczące się oszczędności, a jeszcze mniej znaczące oszczędności. Liczymy oszczędności jako wielokrotność dochodów miesięcznych. I większość Polaków nie ma żadnych zasobów. Na bieżące wydatki zbiera na jakiś określony cel, czy to na wakacje, czy na jakiś AGD, czy na samochody, czy coś, ale nie ma żadnych zasobów takich. Ale tych zamożnych, tych bogatych mamy w Polsce bardzo, bardzo mało. Niestety to jest bardzo, bardzo mała statystyczna cały czas część polskiego społeczeństwa, co widać po składanych podatkach. No w ogóle raczej bardziej zamożni biorą kredyty. Trzeba się uświadomić, że dla ogromnej części polskiego społeczeństwa i rodzin oczywiście żaden kredyt hipoteczny nie wchodzi w grę, bo mają za słabą sytuację finansową. Polska jest na szybkiej drodze, żeby się stać krajem naprawdę wysoko zamożnym, wysoce zamożnym. Powtórzę to jeszcze raz. Ta sytuacja teraz spowolnienia, która obejmuje wszystkie kraje, nie zmienia faktu, że w ciągu najbliższej dekady przeciętny PKB na głowę mieszkańca, mierzony według siły nabywczej, w Polsce może osiągnąć poziom Francji. Francja jest jednym z najbogatszych krajów na świecie.
Jest potęgą światową. No, dystans gospodarczy liczony na głowę do Niemiec oczywiście jest na tyle odległy, że go tu nie podaję, ale Francja jest dobrym przykładem. Postanowiłem się odnosić do Francji. Francja nie została zrujnowana. Z Francji Niemcy nie wywozili ani Rosjanie umywalek, sedesów, nie wyrywali kabli. Rodziny są bogatsze, mają zbiory obrazów, sztućców. Oczywiście te środki europejskie, KPO i tak dalej by się przydały Polsce. No, kurs złotego prawdopodobnie by się poprawił, no ale to żadnego zasadniczego znaczenia nie ma oczywiście. Oczywiście każdy eurocent się przyda i jest pożyteczny. Ale tu nie ma co oczekiwać, że to ma jakieś zasadnicze znaczenie. Zasadnicze znaczenie ma praca, wydajna praca, dobre zarządzanie, pokój społeczny, ład prawny. Kotka ma 18 lat i odpukać jest bardzo, bardzo zdrowa, ale się domaga coraz więcej pieszczot. Wracam wieczorem do domu, to w ogóle nie mogę zmienić pozycji z siedzącej na inną, no bo... I to niezależnie od tego, jak jest wysoka inflacja, proszę Państwa, czy groźba ze strony Rosji, naprawdę człowieka uspokaja. No. To jak sfinansować ogromne zakupy zbrojeniowe? No to są nasze problemy. Utrzymując poziom życia rosnący cały czas w Polsce. To są nasze problemy, a nie jakaś kryzys, a nie kryzys gospodarczy. Nie grozi nam kryzys gospodarczy, nie grozi nam ponowny wybuch inflacji, nie grozi nam zakotwiczenie poziomu inflacji na bardzo wysokim poziomie. W szczególności Rada Polityki Pieniężnej nigdy nie podjęła za późno działań podnoszących stopy procentowe. Powtarzałem to wielokrotnie. Specjalna misja Międzynarodowego Funduszu Walutowego, będąca w Polsce, zaraz potem to kategorycznie stwierdziła, że we właściwym momencie to podjęliśmy. Podjęliśmy we właściwym momencie, dobrze ją zwymiarowaliśmy. Ja byłem uczestnikiem rządu Jana Krzysztofa Bieleckiego w 1991 roku. To był rząd, który tam no był jaki był, no nie ma co tam. Gdyby cykl podwyżek się zamknął, zakończył, to bym to oświadczył. Rada nie podjęła takiej decyzji. Zdecydowanie nie mówimy, że to jest koniec, na pewno. Jak inflacja będzie uporczywa, podniesie łeb, że tak powiem, hydra inflacji, obrazowo mówiąc, to oczywiście zwiększymy stopy.